Witajcie wszyscy w Metro 2033. Ja jestem Berserker i to jest kontynuacja mojej serii z tej gry, w której to już to jest kontynuacja po tym zaraz, co zrobiłem najbardziej failowany, no po prostu strasznie failowałem w metodzie skradania się do przeciwnika. Bo to, co po prostu robiłem, to była normalnie masakra. Bez przerwy coś, no po prostu paprałem i po prostu kończyło się na tym, że chyba dopiero za czwartym razem, kiedy postanowiłem już dać sobie święty spokój ze skradaniem, w końcu udało mi się wszystkich pozałatwiać. Aaaa! Dym, gaz, niedobrze. Mam 5 filtrów. Czy to, albo to oznacza, że mam tylko na 5 minut. Do kogo strzelasz? Bo ja nie widzę. Aha, do nich. No padaj, robaku. Jakie to hopsne. <laughs> Skacze bez przerwy. Hopsu, hopsu, ale czy w ogóle coś za niego mogę dostać? Nie, nie dostanę nic. Czyli jedyną moją nadzieją jest to, że coś znajdę po drodze. Ta, fajnie. Czyli innymi słowy będę biedny i będę patrzył na to, jak oni biegną w moją stronę bez amunicji w ręce. Heh. Nie. Kurka wodna, co za... Nie wiem. Ła! Odejdź! Ja tu podchodzę po amunicji, mam nadzieję, że jest amunicja, a tutaj to diabelstwo wyskakuje. Mamo, ja nie chcę. Co tu jest? Dobra. Idziemy dalej. Może w wagonie coś będzie? Ta. Dużo trupów. O, jakaś skrzynia. <gasps> Tyle wygrać! Walcz, ja ci tam pomogę za chwilę. Tylko zabiorę to wszystko, co tutaj jest. 3 skrzynie! Ta, jasne! Uuu. W sumie to jest dobry pomysł, żeby zmienić jednak na strzelbę. Bo strzelbą to zrobię więcej krzywdy im niż tym karabinkiem. Dobra, idziemy dalej. O, dałeś sobie radę, gratulacje. Ale to paskudne.
Это боевая резина Ганс.
Еще проплыть.
Hanzy, szukamy. Szukają nas. O, tu jest coś. Nice. I tylko, że znalazłem skrzynię z pełną ilością amunicji, to jeszcze znajduję trochę tutaj amunicji pobocznie. Już mam 64 naboje tego do strzelby.
Все, теперь все ништяк, можно.
Nie widać ich. Ruszamy. No to ruszamy. Poszłeś na dół? Ta, poszłeś na dół. W sumie jak to było? Na T? Noc. A! Co za... Siad burek! Mówię siad! A czemu on pobiegnął do góry, jak ja tutaj jestem? Psia wasza twarz. W sumie nawet dosłownie można by to powiedzieć, bo to wygląda jak taki zmutowany pies. Dobra. On by wyszedł tu, ja wyszłem trochę nieco dalej. Bourbon! Bourbon, co ty robisz?
Ну и качели, мать его, в бога душу.
Bourbon, a jak ja mam tu się dostać? Bourbon! A, tu jest. Dobra. Trzeba latarką trochę częściej świecić. Na, na, ni, na, na. Mam dziwne wrażenie, że to się zaraz obali. Ta. I wpadłem na szybę, czyli innymi słowy za chwilę będzie ich tutaj pełno. I nie będzie zbyt wesoło. Jest słychać, że jest. Ładuj! Nie! Szybko, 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 szybko! Artiem, broń się, broń się, broń się! Czy ja strzeliłem, czy tamten strzelił? Paduj ta! Robale. Amunicja, ważna rzecz. Ale czemu on mnie zostawia? No, na litość. O, tu jest wejście i amunicja. Miejmy nadzieję, że nic mi tu za chwilę nie wyskoczy, tak jak ten. Fajnie, fajny widok. Bardzo budujący widok, szczerze mówiąc. Czaszka, całkowicie. Do kości, do tego, do czysta, wylizana.
Обрушение тоннеля, мать его. И такая лестничка красивая рядом.
Co? No fajnie, zawalili nam tunel i teraz co będziemy robić?
Засада зубов. Ну и хрен бы с ним. За мной!
No teraz trzeba iść drugą stroną. Nas. Coś tu. Co on kopnął? Aha, tutaj jest dźwignia.
Ehehe, nie! Mamo, ja nie chcę. Nie no, ja daję spokój, panie, ja idę stąd. Panie, daj pan spokój. Co? To już koniec? Aha. Zagubiony katakumby.
Проспект Мира был всего в паре сотен метров, но Бурбон предупредил, что дорога...
Dobra. Dobra, udało nam się uciec od tych przeklętych dziwactw. Jesteśmy teraz w jakiejś Ła, moje oczy! Co to za tunel? Trupy leżące. A! Ała! Oślepnąć można.
Ай, хрен.
A, co jest?
Открывай.
Co się dzieje?
Артем, у меня что-то сердце ноет.
Liczę na ciebie, młody.
Помнишь наш уговор?
Gdzie my jesteśmy?
Ну давай, давай.
Czy ja nadal jestem tutaj?
Хорошая решеточка. Ай, ты милая моя красивая.
Amunicję dawać.
Я вернусь и покрашу тебя красочкой.
Zielone grzyby, które świecą.
Я смажу мою Врата открываются.
Może to jakiś efekt
Великие темные врата.
promieniowania atomowego?
Я слышу зов.
Słyszę twe wole.
Повелевай.
Tak, panie, słyszę cię, tak, tak, zawsze, zawsze. Orety, chyba też ześwirował, tak jak wtedy żeśmy w tym...
Я счастлив повиноваться.
W przewodzie.
Продолжай.
Bourbon!
Ой, мне одному.
Bourbon! Rusz duszę! Chodź! Bourbon, chodź! Co to? Uś. Bourbon!
А? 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 Что это за хрень со мной была?
Kurcz, co to było?
Артем, ты слышал это?
Jakie jazdy? Coś my ciągli tutaj.
Ну и песни.
No i pięknie.
Слаще Владимирского Централа.
No po prostu przed chwilą była tak samo jak wtedy w tym konwoju. O, tutaj coś, amunicja leży. Ale na razie nie mogę się dostać do niej.
А ты, пацанчик, жестче, чем кажешься.
Po opuszczeniu niebezpiecznego obszaru wciśnij, przytrzymaj G.
Молодца. Двинули вперед.
<laughs> Gówno mi zrobisz.
Нас на пороге не сожрали с потрошками.
Dobra. No. Co się dzieje? Czemu za każdym razem, kiedy wcisnę shift, to od razu mi wyskakuje ten Steama coś tam te. O, tutaj coś mamy. Co to jest?
Co? A może jakiś ekwipunek by się przydał, żeby zobaczyć, czy coś mam. Jaka lufa, panie, do ciebie. A, czyli warto się jednak podróżować po tych kanałach, żeby coś nowego znaleźć. Ja stąd skoczyłem, czy skąd? Czemu mam dziwne wrażenie, że za chwilę umrę? A nie, dobra. No wskoczyłeś czy nie? Wskoczył. Artiom, wskaczę na ten. No, no, jestem z powrotem w tunelu. Matko jedyna, już myślałem, że za chwilę spadnę tam. Nie. Nie, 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 nie. Ja się nie zgadzam, żeby oni tak szybko już tu przyszli. Ała!
Ну вот и проспект Мира. Ты, главное, рта не раскрывай, папочка все сделает.
Wybacz, mój drogi przyjacielu, ale niestety muszę pożyczyć od ciebie te rzeczy. No i tutaj na dole coś jest. O! Gaz! Maska! Maska!
Люди, братва, откройте, прошу, не дайте помереть страшной смертью.
Ludzie, otwórcie! Tak jest. I strasznie śmierdzi, dobrze. Nóż do rzucania. Czy ja czasami nie złamałem reguły gry i przyszłem tutaj? Przychodząc tutaj w sumie. Może tak i tak być. Amunicja. Filtra nie mogę wziąć. No tutaj jest rozpuszczone. To nic za bardzo tutaj nie zrobię. Tutaj jest szkło. Se leży. Zebrałem trochę amunicji i wpadłem tutaj. I zrobiłem dobrze, czy zrobiłem źle? To jest pytanie. Ale chyba źle zrobiłem. Czy mogę się wspinać? Nie? Tak. To skopsiłem akcję. Fajnie. Dobra. To może pełno tutaj czegoś, tego czegoś, co tak strasznie ryczy. No tędy na pewno się nigdzie nie przedostanę. Czy innymi słowy coś skopciłem i po prostu Już teraz sam nie wiem, jak ja mam się dostać z powrotem. No. Enter. Escape, coś. <laughs> Tutaj pęknięta maska, tutaj ten. Trochę amunicji. A nie, tutaj jest drabina. A, taki bajer. Tu drabiną trzeba było iść. Tylko to, co tutaj tak jęczy, to mi się bardzo, bardzo, bardzo nie podoba.
Вы чё, оглохли? Нас тут сожрут сейчас!
Co? Może... A nie będę testował, co tam?
Кого вы за собой притащили? Упырей!
No.
Семен, заводи дрезину.
Panie, otwórz tę cholerkę drzwi, co?
Спасем этих полутрупов.
Артем, держись! Нам сегодня карта прет!
Artyom, trzymaj się, los nam sprzyja. Ta. Widzę. Łocie! Rewolwer ma... Ma kopa! Au, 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 au! No, rewolwer ma kopsańca, trzeba mu przyznać. A, nie, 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 w żadnym wypadku, w żadnym wypadku. Ała, no! Paść nie możesz. Dobra. Panowie z drezyną, panowie strzelają do tego czegoś. Plugastwa przeklęte. A maty tu. Nabojami. Po mordzie skazańcy. No i zabili mi go.
Ну-ка покажитесь.
Hej, tu, pokazujcie się.
Слушайся его. Эти ребята вообще юмора не понимают.
No to niech będzie, pokazujmy się. Oni nie mają poczucia humoru. <laughs> Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, że panowie nie mają poczucia humoru.
Нет же, это Бурбон, собственной персоной.
Przyjaciel, to ty, a ja już myślałem.
Что свидимся? Семен, смотри.
No. A ja już myślałem, że sobie będę mógł postrzelać do kogoś.
Вот хрень! Мы вляпались, пацанчик.
Niewinnego.
Михалыч!
Przed Michał.
Какая встреча! А я как раз к тебе лыжи мылил!
No.
Слышали, мужики?
Miejmy nadzieję, że mamy miłe kontakty z tymi tutaj i nasz kolega tutaj handlarz.
Накрывайте на стол серебро.
Bo jeżeli nie, no to prawdopodobnie skończymy bardzo nieprzyjemnie i będzie tyle z opowieści o Artiumie i jego przygodzie w metrze.
Бурбон, ты только не нервничай. Закончим с этой мелюзгой, а потом уж займемся крупной рыбой. Помнишь, где меня ждать?
Ale jak na razie wygląda na to, że mamy nie to pozytywne
Помню, помню.
Уверен? А то могу и напомнить, Если что.
kontakty. No. Otworzycie te drzwi? Może ktoś ten, tak? Jest. Ech. No to chwilowo koniec piekła. Ale przynajmniej realisty dobrze, że nie ten, że przez ciała nie przenika ta brama. Tylko je miażdży. Bo widać, że no można to nazwać, że zostało zmiażdżone, okej. <clears throat> No. Okej. No to
Никогда прежде я не видел такого базара.
to będzie już kolejny odcinek z Metro 2033.
На нем можно было купить вообще все, что угодно.
Ja widzę się z wami w kolejnym odcinku z tej bardzo ciekawej gry.
Жаль, Бурбон задолжал денег солдатам Ганзы и не хотел задерживаться.
Więc na razie, do zobaczenia i cześć. Ja jestem BerserkerL i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.